Elektrociepłownia Szombierki to zespół zabudowy dawnej elektrowni Bobrek z 1920 roku w Bytomiu czynnej do 2011 roku, wpisany do rejestru zabytków nieruchomych województwa śląskiego. W skład zabytkowego kompleksu położonego w dzielnicy Szombierki, o powierzchni około 18 hektarów wchodzą kotłownia, pompownia, maszynownia, rozdzielnia prądu, wieża zegarowa, wieża węglowa, trzy kołomajni fabryczne, budynek zarządu oraz wartownia. Historia. Budowę elektrowni Bobrek rozpoczęto po zakończeniu I wojny światowej. Inwestorem była niemiecka spółka Schaffgotsch Bergwerksgesellschaft. Obiekt zlokalizowano pomiędzy torami tworzącymi wspólnie kształt trójkąta. W przypadku obrony elektrowni miały tam stanąć pociągi pancerne, które miały utrudnić zdobycie strategicznego obiektu. Cały kompleks budynków zaprojektowali sławni architekci Emil i Georg Zillmannowie. Elektrownię otwarto 29 listopada 1920 roku. Pierwszymi urządzeniami, które rozpoczęły pracę, były cztery kotły typu Babcock i turbozespół WUMAK o mocy 12,8 MW. Podczas najlepszego okresu w historii Szombierek, około 1930 roku, w zakładzie pracowało ponad 900 osób. Była to wówczas jedna z największych elektrowni w Europie. W 1937 roku wzniesiono najwyższy z trzech kominów elektrowni o wysokości 120 metrów. Elektrownia Szombierki była jednym z pierwszych zakładów, które po wkroczeniu Armii Czerwonej do Bytomia w 1945 roku rozpoczęły działalność. Jest to zasługa pracowników, którzy pomimo ewakuacji większości kierownictwa doprowadzili do rozruchu. 15 maja 1945 roku zakład został przekazany władzom polskim. Zostały w nim cztery turbozespoły i 20 kotłów, co pozwalało na osiągnięcie mocy 70 MW. W roku 1948 zamontowano trzy kotły typu Lamont oraz dwa turbozespoły typu Skoda, 35 MW i Brneńska. Dzięki temu w 1955 roku osiągnięto moc 108 MW. Szombierki były wtedy jedną z największych elektrowni w kraju. W latach 70. przekształcono Szombierki z elektrowni kondensacyjnej w elektrociepłownię. W związku z tym rozbudowano technologiczne układy ciepłownicze, oddano do użytku m.in. wymienniki ciepła, rurociągi magistrali i północnej i południowej. W 1974 roku uruchomiono kocioł wodny WR-25 i poszerzono układ wymienników ciepła do mocy 158 MW. W latach 1995-1998 EC Szombierki zakończyło wytwarzanie energii elektrycznej. Później obiekt był źródłem rezerwowo-szczytowym systemu ciepłowniczego miasta. Wygaszenie produkcji w zakładzie nastąpiło w październiku 2011 roku.